Cześć moi drodzy, witam serdecznie na dzisiejszym filmie. Dzisiaj w moje ręce wpadły takie oto mikrofony bezprzewodowe firmy Mozos. Będzie to pierwsza polska recenzja na polskim YouTubie. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, jak już mówiłem na samym wstępie, nowe mikrofony firmy Mozos MX1 Dual. Jest to zestaw dwóch bezprzewodowych mikrofonów. Wyglądają mniej więcej jak te mikrofony, które są takie dość znane i popularne innej firmy. Nie będę tutaj wymawiał nazwy, ale wszyscy wiemy, o kogo chodzi. Więc co? Ja Was zapraszam na unboxing. Dobra moi drodzy, lecimy z unboxingiem. Mikrofony przychodzą do nas w takim oto opakowaniu. Biało-czarne. Bardzo ubogo w informacje. Mamy tutaj tylko dane pod tytułem Mozos MX1 Dual, mikrofony bezprzewodowe, mikroporty. I co? High Sensitivity Pickup, Smart Noise Cancelling, Long Battery Life i Double Monitor. Więc co? Otwieramy sobie to. Mamy tutaj taki oto fajny, twardy futerał materiałowy, taki dość nawet, no naprawdę, bardzo dobrej jakości. Odsuwamy sobie. I teraz, moi drodzy, tara, cały sprzęt. Nadajnik, jak widzicie, jest tutaj włącznik, wyłącznik. Ja może Wam tutaj już bardziej pokażę. Tutaj mamy ikonkę odnośnie naładowania baterii. Mikrofon 1, mikrofon 2. Podejrzewam, że jak włączymy, to będzie się to świeciło. Tutaj mamy gniazdo wejściowe, podłączeniowe żeby to połączyć wszystko w całość. Odsłuch, głośność ciszej podejrzewam i ładowanie USB typu C gniazdo. Mikrofony, jak możecie tutaj zauważyć, wyglądają w ten sposób. Identyczne funkcje. Dobra, lecimy z kabelkami. Kabelek do podłączenia z kamerą na przykład. Tutaj mamy kabelek do połączenia ze smartfonem, tabletem. Fajne. O, tutaj mamy deadcata. Fajnie to wygląda w sumie. Bardzo mięciutkie w dotyku. Super. Sztuk dwa. Dwa deadcaty, bo dwa mikrofony. Oczywiście kable do ładowania. Tutaj mamy jeszcze kabel połączeniowy do iPhone'a. Jest Lightning bodajże.
Tutaj mamy kabel USB typ C do ładowania i podwójny kabel do ładowania USB-C. Dobra, moi drodzy, jesteśmy po unboxingu, więc najwyższy czas przetestować te mikrofony, jak one działają. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, jesteśmy już po unboxingu. Mam tutaj to magiczne pudełeczko z tą zawartością. Pozwolę sobie jeszcze raz przy Was to otworzyć, żeby Wam pokazać, że aktualny film nie jest nagrywany tymi mikrofonami, tylko mikrofonem krawatowym Boya BYM1. Za chwileczkę przełączymy się na ten mikrofon. Mniej więcej usłyszycie, jak dźwięk będzie z tych mikrofonów. Dźwięk nie zostanie poddany żadnej obróbce, nie będę się tutaj rozgadywał na temat specyfikacji, bo Wam podeślę Wam w linku pod opisem tego filmu, żebyście sobie mogli czytać. Ja nie będę na to tracił czasu, bo ja ich wcześniej nie testowałem, nie sprawdzałem, więc to będzie taka pierwsza moja reakcja na jakość tych mikrofonów. Ja oczywiście dopiero to będę mógł odsłuchać przy postprodukcji tego filmu. Ocenę jak zwykle pozostawiam Wam, widzom, więc co, przełączamy się na te mikrofony i będziemy sobie je sprawdzać. Dobra, moi drodzy, ja już jestem podpięty pod nowe mikrofony od Mozosa. W tym momencie możecie usłyszeć dźwięk właśnie z tego mikrofonu. Nie mam tutaj nic innego, mam tylko tą kosteczkę, która mam przypiętą. Mikrofony generalnie wyglądają w ten sposób, bardzo małe, bardzo poręczne. Na temat zawartości tego już nie będę mówił, bo to już było na unboxingu. Nas interesuje po prostu dźwięk, jaki jest rejestrowany przez ten mikrofon. Zrobimy sobie również test na polu, bo tutaj jest pomieszczenie generalnie niewygłuszone w żaden sposób, więc zrobimy sobie jeszcze test na polu. Jeżeli pogoda pozwoli, to test odległości, bo producent podaje tam do 40 metrów zasięg. Jeżeli będzie pogoda, spróbuję to zrobić. Jeżeli nie, dogram to po prostu w innym materiale. Moi drodzy, to co? Sprawdzimy sobie teraz mikrofony zewnętrzne na zewnątrz. Akurat mamy taki w miarę chyba wietrzny dzień, aczkolwiek w tym momencie nie wieje nic. Przy okazji sobie sprawdzimy odległość, na jakie te mikrofony zbierają. Producent deklaruje, że na około 40 metrów, więc sprawdzimy to tak samo. I co? Możecie mnie teraz usłyszeć właśnie z tego mikrofonu z podpiętym deadcatem tutaj w tym momencie.
I co? Przejdziemy się standardowo. Jeden krok to będzie metr i zobaczymy, na jaką odległość zbieramy. My sobie przejdziemy na około 50 metrów i zobaczymy, czy dźwięk będzie w dalszym ciągu rejestrowany, a wy to będziecie mogli usłyszeć. To co? Lecimy z testem odległości. Jeden krok, 1 metr. Ja idę i będę wracał za chwileczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Około od kamery jeszcze 2, 2, 3, 2, 4, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 5, 7, 8. Tutaj mamy 40 metrów, nie wiem, czy mnie słychać, ale jeszcze podejdziemy około 10 metrów i będziemy wracać. 41, 4, 2, 4, 4, 8, 9, 50. Jesteśmy na odległości 50 metrów. A, skuszę się jeszcze i pójdę 10 metrów. 60 metrów. Dobra, i ja wracam z dystansu 60 metrów. Wiatr wieje. Zobaczymy, czy deadcat ładnie to nam wygłuszy. Ja będę do Was cały czas teraz mówił i zobaczymy na filmie później przy montażu, czy ten dźwięk będzie rejestrowany generalnie. I przekonamy się, czy producent, gdzie deklarował 40 metrów zasięgu, ja byłem na około 60 metrów. Ja już teraz do Was wracam, więc mam nadzieję, że mnie będzie słychać dobrze. Ja już podchodzę do Was i co? Widzimy się na podsumowaniu. Moi drodzy, my już jesteśmy w tym momencie na podsumowaniu. Co mogę powiedzieć na moje pierwsze wrażenie? Powiem Wam tyle. Trzy bardzo małe, fajne kosteczki, jak już to mówiłem na samym początku. Dwa bezprzewodowe mikrofony, jeden nadajnik. Fajna sprawa. Ja tutaj, jak montowałem ten film w postprodukcji, zrobiłem sobie odsłuch samej ścieżki dźwiękowej i powiem Wam szczerze, jestem bardzo miło zaskoczony, bo są takie delikatne, dosłownie delikatne szumy, ale to wynikające chyba Nie wiem w sumie z czego, chyba z zakłóceń z innych urządzeń. Ale ogólnie nawet gdybym chciał tutaj coś poprawić, to nie miałbym za bardzo co poprawiać, bo po prostu dźwięk jest super. Jak na tą klasę mikrofonów, gdzie są 3 razy w sumie tańsze od konkurencji, renomowanej konkurencji, to Wam powiem szczerze, że to są bardzo dobre wydane pieniądze przeze mnie. I mogę Wam już powiedzieć, że praktycznie każdy film, który będzie wlatywał na jeden bądź drugi kanał, będzie już nagrywany na tych mikrofonach. Czy polecam? Oczywiście, że polecam. Ja osobiście zakupiłem te mikrofony na promocji, gdzie to była jako nowość. Podlinkuję Wam w opisie filmu, gdzie to zakupiłem za kwotę 229 zł. Cena sugerowana przez producenta, jak zauważyłem na stronie, bodajże chyba 279, ale myślę, że na sam start, na początek jako nowość można te mikrofony wyrwać po prostu na jakiejś promocji. Więc co? Ja jestem bardzo zadowolony. Cieszę się, że je zakupiłem tak naprawdę. Materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany. Nie dostałem tych mikrofonów na testy, kupiłem sam, więc mikrofony są moją własnością i jest to moja obiektywna ocena. Na zakończenie chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze pod innymi filmami. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz bądź chcesz zasubskrybować kanał, serdecznie do tego zapraszam. Jeżeli doceniasz mój wkład w pracę, którą wykonuję dla Was, żebyście mogli sobie pooglądać różne filmy na jednym czy to na drugim kanale, możecie mi zawsze postawić kawusie. Link oczywiście w opisie. Więc co? Nie przedłużam i do zobaczenia na następnym filmie. Pozdrawiam.